<clears throat> Siema, z tej strony karmenon osiemnaście, a to jest kolejny już odcinek y, z serii Prawdziwy Survival, czyli Don't Starve. Ostatnio my skończyli tutaj, na naszym tymczasowym obozowisku, a teraz wyruszamy w dalszą drogę. Wesoło zbierając kwiatki i trawkę. Na serio to zbieram trawę, bo zawsze się przyda. Muszę coś wyrąbać. Idźmy dalej. Pasowałaby siekierka nowa. Dobra, jedźmy. Krzemień zawsze zbieram. Nie wiem, czy słyszycie odgłosy z gry. Może jeszcze dzisiaj zrobię test, ale nie jestem pewny tego. Chociaż może zrobię. I w tym odcinku chcę wam jeszcze powiedzieć co do tego live'a, że to będzie live taki próbny, jakby będziemy grać po prostu na survivalu. Jak coś nie wyjdzie, to po prostu wyłączę i zacznę od nowa wtorek, we wtorek. Jak coś nie wyjdzie. A teraz naprawdę mi się strasznie chce srać. No dla filmiku wszystko. Potem pójdę. Będzie się robić film. Się konwertować. I znowu nie ustawiłem stopera, więc nie wiem, ile będę nagrywał. Jak będzie za dużo, to nie wiem. Och, ptaszki. Nie chce mi się na nich polować. Ja, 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 ja. A, już skończyło się miejsce. To szyszki trzeba będzie tu wyrąbać, a tu drewno. Uuu, dużo. Bierzemy. Um, co wam tu powiedzieć? Ostatnio długo nie było odcinków, wczoraj wrzuciłem tylko jeden. Dzisiaj postaram się to nadrobić.
Dlatego wrzucę jeszcze, oprócz tego wrzucę jeszcze dwa filmy jakieś. Tego nie chcę atakować. Zbierz. Zbierz. A z sami nie będę, nie chcę mieć do czynienia. Tu jest ul. Ja się nawet do niego nie zbliżam. Kolejny. Ile tych uli tutaj jest? Nieważne. Mm. Zbieramy sobie kwiatuszki. Zrobię, ustalę, ustalam teraz tak, że jeden odcinek z Don't Starve będzie trwał tyle co dwa dni. Chyba że mi się znudzi już. Hmm. Chyba dobry pomysł. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten pomysł, że jeden odcinek będzie trwał dwa dni. Ale nie wiem, czy tyle wy wytrzymam bez srania, albo zrobię cięcie, albo jakoś wytrzymam. Prędzej mnie rozsadzi. No ale spróbuję. Dobra, już jeden dzień minął. I spróbuję znaleźć na YouTubie to jakiegoś haka, żeby nagrywać więcej niż piętnaście minut, na przykład z pół godziny. I w najbliższym czasie postaram się zrobić serię z paczki mojej modyfikacji. Ale najpierw muszę skończyć Minecraft Survival. Na s-, mm, trzydzieści pięć odcinków nagram. I potem zacznę nagrywać z Carboxa. I link do Carboxa y, już jest blisko. Postanowiłem, że udostępnię to na Mediafire. Ym, no, link jutro rano się pojawi prawdopodobnie. No więc... No, tak. Ognisko jest. Dobra. Jakoś przeżyjemy. It. Jedz, jedz. Musisz jeść. Dechy. A, odkryłem je. Z trzech desek się robi skrzynkę. I w następnym odcinku poszukamy sobie dobrego miejsca na, na obozowisko. Nie wiem, co teraz robić. Nie ma w pobliżu żadnych dziurek.
Co się tam świeci? Nie chcę, nie idę tam. Się boję. Więc coś weźmie żywcem. To nie bierzemy. Hmm. Kurczę. Co tu robić w nocy? Nie ma co robić w nocy w ogóle. Sporo mam już odkrytych rzeczy. B-box. A. Na pszczołę. To by się przydało, ale nie mam samorodku. Szkoda. Ale Science Ma- Machine to o tutaj zrobimy dopiero wtedy, jak znajdziemy już dobre miejsce na obóz. Więc... Um, o, już dzień wstaje. Dobra. U, polana. Może kupy będą. Nie, byłem tu. O, widzę marchewkę. Przynajmniej tyle dobrego. A ul nawet nie mam zamiaru atakować. Bo wiem, jak się to kończy. Przetrwaliśmy już trzy dni. Niezły wynik. Postaramy się przetrwać jak najwięcej. A jeśli nie przeżyjemy do dziesięciu dni, no, mm, zaczynamy od nowa po prostu. Mus- musimy przetrwać co najmniej dwadzieścia dni. O, skały w końcu znalazłem. Może samorodek wyleci. Przydałby się taki samoród. Kurde, lagi, lagi, lagi. Zamienimy. I fajnie wygląda, jak się kopie skałę. Kurde, ale mi poleciał ten kamień. Chodź tu, kamyczka. Potrzebuję cię. U, kolejna skała. Coś szczęście w tym odcinku jest. Każdy ma szczęście, jak nagrywa. O, jest samorodek. Ale dupnąłem tak, że złoto wyleciało. Um, wyspę ze Skyblocka usunąłem, ponieważ mnie okradnięto. Pewnie jeden z mojej szkoły podsłuchał albo podpatrzył moje hasło do Skyblocka i mnie okradł po prostu. Um, więc będzie nowa wyspa. Z kolegami. Będzie fajnie, ciekawie.
Ła, ściąłeś. Dobra, mamy dwa samorodki. Już można robić Science Machine, no ale dopiero jak znajdziemy dobre miejsce na obóz. Widzę tu na nasionka. Patyczaki. Dobra, na, jak na razie z głodu chyba nie zginiemy. Przynajmniej na razie. Dobra. Kamień wiesz. Nie! Kurde, zeżar. Ach, zeżarł mi nasion. Zeżarł mi nasion. A niech się bawią motylki. Nie będę im przeszkadzał. Nie mam zamiaru robić na razie czapy żadnej. Jedyne co na razie chcę osiągnąć, to przetrwać na tym okrutnym świecie. Nie! Spadaj. Nie tym razem. Ptaszorze. No na razie mi się za bardzo strać nie chce, ale dobra. I tak będę musiał iść, jak skończę nagrywać. Jeszcze trzeba montować film. I w ogóle walić to. Pójdę się wysrać. Ale to szybko pójdzie z montowaniem. Uuu, indyk. A indora raczej nie, nie da się zabić. Nigdy go jeszcze nie zabiłem. Bo on ucieka. Jak debil. Ale dobra. Niech, jak chce, to niech ucieka. Mam, tu, mam go gdzieś. A chciałam mu dać jedzenie. No co, może jeszcze podleziesz po jedzenie. Jak usłyszałeś. A nie. Jednak nie. Dobra. Jedzenie zawsze się przydaje. Bez jedzenia ani rusz. Taki będzie tytuł filmu. Może. Dobre miejsce na obóz to jest takie, gdzie jest pełno dziur, pełno ptaków. Jest jakaś tam polana bawołów, jest las. No i nie ma os czy bagien. Takie są najlepsze miejsca na obóz. Nie chce mi się podchodzić do zwierzaków. O nie, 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 nie bagna, nie bagna. Hmm. Tu są skały? Tak, jest skała.
Kurde, nie wiem, co zrobię, jak mi zabraknie miejsca w ekwipunku. To będzie kłopot. O, już prawie. Tak. Nie tu. Więcej nie? O matko. Robię takie. U, marchew. Dobra, teraz trzeba przepalić jedzenie. Cook. Cook. Dobra, na razie jedzenie mamy sporo. Jak na razie chyba z dziesięć dni przetrwamy. <laughs> Jemy. Za chwilę będzie wielka uczta. Będę żywił się jak król. O, tu drewno przepalę. Nie. Tego raczej nie przepalę za szybko. Chyba jak się wykopię tą dziurę. Tak, tak, chyba tak jest. <clears throat> Jak się psuje już. No, mamy zapasowe narzędzia. A tutaj nie chcę, żeby mnie co napadło. Ja się trochę boję. I zimno mi. I mam bluzy. Jakbym ziewał, to przepraszam. O, przyjechali. Mój brat pojechał do kolegi na cały dzień. Znaczy poszedł, a przyjechali już z nim. Na szybko mija, mija dniu, znaczy nocy. Jeszcze mi tu wbije i będzie się darł jak debil. No pewnie nie zdążę. O, zaraz, zaraz, zaraz. Może teraz zakończę. U. Więc y, subskrybujcie, łapkujcie, <clears throat> la, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Aha. Bardzo? Nie. Nie bardzo. <clears throat> Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie na portalach społecznościowych. Mówcie o mnie znajomym i często wchodźcie na mój kanał, aby, aby być na bieżąco z moimi filmami, żeby mieć informacje o najbliższych live'ach. Ym, więc cześć, na razie, czołem, trzymajcie się, pa.